Uroczystość jest znamienita, bo ksiądz biskup w czasie tej Eucharystii dokona aktu poświęcenia krzyża na chórze naszej świątyni. Dlaczego akurat na chórze? W San Giovanni Rotondo właśnie pod takim krzyżem święty Pio otrzymał stygmaty.
Święty Paweł nie bez ulewania mówi, że krzyż dla pogan to głupstwo, a dla Żydów to zgorszenie. Bo jakżeż Bóg mógł umierać na krzyżu? Ale Paweł zaraz dodał do siebie, a dla nas krzyż to moc i mądrość Boża. Święty Ojciec Pio patronuje nam dziś w tej świątyni i za jego pośrednictwem składamy Bogu dziękczynienie za to, że stał się człowiekiem, umarł na krzyżu dla naszego zbawienia. Prośmy wspólnie Boga Ojca Wszechmogącego, żeby uświęcił ten krzyż, znak naszej wiary, a wszystkich, którzy będą się przy nim modlili, uczynił świętymi, jak On sam jest święty.